Dzisiaj chciałabym powiedzieć Wam kilka słów o temacie, który jest bardzo popularny wśród wszystkich osób interesujących się inwestowaniem w nieruchomości. Wielu naszych klientów ma wątpliwości przed skorzystaniem z tego typu finansowania, bo to, o czym Wam będę dzisiaj opowiadać, to Bridging Finance. Aga Moczynska, Hussaria Group. Kupując nieruchomości pod wynajem albo nieruchomości inwestycyjne, mamy dwie opcje finansowania. Według jednych, według jednej z kategorii możemy te typy finansowania podzielić na dwie grupy. Jedną formą kredytowania czy finansowania zakupów nieruchomości są kredyty długoterminowe, czyli nasze standardowe kredyty buy to let, a drugą, bardziej niszową formą finansowania są kredyty tak zwane bridging finance, czyli kredyty pomostowe. Są to krótkoterminowe um, produkty finansowe, które mają na celu umożliwienie przeprowadzenia konkretnego projektu. Do czego stosujemy Bridging Finance? Dlaczego jest to kredyt o wiele droższy niż długoterminowy? I w jakich sytuacjach nie będziemy mogli tego uniknąć? Jako y, osoby kupujące nieruchomości w Wielkiej Brytanii jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że ceny kredytów hipotecznych są stosunkowo niskie. Mówiąc ceny, mam na myśli oprocentowanie. Jako klienci jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że nasz kredyt hipoteczny powinien być oprocentowany w granicach dwóch, trzech, być może czterech procent, jeżeli mamy jakąś skomplikowaną sytuację albo kupujemy nieruchomość jako firma limited. Czasami bierzemy pod uwagę jeszcze wyższe oprocentowanie rzędu pięć lub sześć procent, jeżeli na przykład mamy do czynienia z inwestorem z zagranicy, który nie jest rezydentem Wielkiej Brytanii. Czyli jeżeli mamy naprawdę skomplikowaną sytuację albo kupujemy naprawdę niszową nieruchomość o nietypowym typie konstrukcji albo uciążliwej lokalizacji, która graniczy z na przykład takeaway albo innym rodzajem biznesu, który jest klasyfikowany jako uciążliwy, bierzemy pod uwagę, że nasz kredyt może być oprocentowany sześć procent. I tutaj mowa o kredytach długoterminowych. Natomiast większość z nas nie jest gotowa płacić za kredyt hipoteczny na zakup nieruchomości dziesięć albo dwanaście procent rocznie, bo wydaje się, że jest to bardzo, bardzo droga opcja.
Jeżeli mówimy o Bridging Finance i rozważamy taką opcję finansowania, to właśnie z takim oprocentowaniem musimy się liczyć. Do tego dochodzą również opłaty okołokredytowe. Zazwyczaj opłata za udzielenie kredytu, e, Bridging Finance wynosi w granicy dwóch procent od wysokości kredytu, które płacimy z góry lub jest dodawane do kwoty kredytu, oraz różne koszty prawne, koszt wyceny, e, oraz koszt, e, porady brokerskiej. Biorąc to wszystko pod uwagę, w jakich sytuacjach skorzystalibyśmy z takiej pożyczki krótkoterminowej i dlaczego mielibyśmy to zrobić? Otóż pożyczki długoterminowe, czyli ta tańsza opcja kredytowania, można stosować tylko w takich sytuacjach, kiedy nieruchomość nadaje się do zamieszkania praktycznie od dnia odebrania kluczy. Za wyjątkiem oczywiście kosmetycznych, e, remontów, e, takich jak odświeżenie pomieszczeń, czyli, mm, proste malowanie albo, e, stawienie drzwi pomiędzy pokojem a kuchnią. E, To są stosunkowo proste i szybkie zabiegi, które możemy zrobić w nieruchomości i które nie dyskwalifikują jej przed, e, uzyskaniem kredytu długoterminowego. Ale jeżeli chcemy zmienić przeznaczenie takiej nieruchomości, czyli zrobić gruntowny remont i zmienić nieruchomość, która jest klasyfikowana jako tak zwany single let, na nieruchomość H M O, czyli przerobić ją na, na dom, e, przeznaczony na wynajem na pokoje, albo mm, musimy przeprowadzić gruntowny remont, bo jest to nieruchomość w fatalnym stanie technicznym, nie nadająca się do zamieszkania, to wtedy nie możemy zakupić takiej nieruchomości, korzystając z kredytu długoterminowego. W takich sytuacjach najlepszą opcją jest albo kupno za gotówkę, które jest najtańsze, ale niestety nie w każdej sytuacji możemy pozwolić sobie na wyłożenie gotówki. Możemy współpracować z inwestorami, którzy użyczą nam swojego kapitału na zakup takiej nieruchomości, albo skorzystać właśnie z Bridging Finance. Jeżeli planujecie skorzystać z takiej formy finansowania, powiedzmy do zakupu nieruchomości, która się nie nadaje do zamieszkania, wymaga gruntownego remontu, albo jest kupowana na aukcji i nie jesteśmy pewni ani, e, szczegółów jej stanu prawnego, ani, e, kondycji technicznej, wtedy, e, warto rozważyć opcję Bridging Finance.
Jeżeli decydujemy się na tą opcję, to bardzo ważne jest prawidłowe przygotowanie się do takiego projektu. To, co musimy mieć dostępne i co stanowi część aplikacji w przeważającej większości przypadków, to projekt czy plan prac przewidywanych do przeprowadzenia w takiej nieruchomości. Aplikując o Bridging Finance, musimy przedstawić siebie, inwestora, jako osobę świadomą, która ma odpowiednie doświadczenie albo zasoby i doświadczony zespół do przeprowadzenia projektu. Bridging Finance zazwyczaj jest udzielany na maksymalnie rok, czyli dwanaście miesięcy, po którym to czasie musimy mieć zapewniony tak zwany exit. E, takim wyjściem z kredytu pomostowego, czyli z Bridging Finance, może być albo sprzedaż, albo refinansowanie. I takie refinansowanie możemy zrobić już aplikując o długoterminowy kredyt hipoteczny. Mam nadzieję, że to krótkie nagranie rozjaśni Wam trochę sprawę tego bardziej skomplikowanego rodzaju finansowania, jakim jest Bridging Finance, i życzę Wam powodzenia we wszelkich projektach i inwestycjach w nieruchomości. Jeżeli te informacje są dla Was przydatne, to proszę polubcie naszą stronę na Facebooku i nasz kanał na YouTube. E, oczywiście, jeżeli znacie inne osoby, które mają plany inwestycyjne zakupu nieruchomości w Wielkiej Brytanii, udostępnijcie to nagranie dalej.